Dobra. Lecimy ze ścianą. I teraz tak. Pozwalasz mu iść jedynie przy... Pozwalasz mu iść, zobaczymy, jak pójdzie.
Teraz już?
Założenia, znaczy nie, jak mu stukniesz, nie?
Czyli jak mam startować, tak?
Tak, ale poczekaj. Jak mu stukniesz.
Jak ja to tak zrobiłam? Tu.
Tak, tak. Stukasz w pudełko i leci przez ścianę. Zaczynają się też już myć jakieś rzeczy do ominięcia. Ja podkładam zapach. W momencie, kiedy odnajduję zapach, było hasło oui. I nagradzasz go dalej u źródła, bo smaków już będzie o wiele mniej na zapachu.
Czyli kilka razy mogę mu podrzucić tam u źródła? Ten smaczek?
Myślę, że raz wystarczy i myślę, że raz wystarczy. Do czego dążymy? Dążymy do tego, żeby, wiesz, systematycznie przeszukiwał po prostu ścianę. Więc ja mam za zadanie podkładać tak zapach, że jeżeli on mi omija początek, czy jakoś nie idzie do góry, to ja w kolejnym ćwiczeniu podkładam zapach tam, co on omija. Czyli tak po prostu w ten sposób się uczy psinę.
Mhm.
Założenia robimy, że może się cofnąć o metr dalej i to jest dozwolone. Z narożnikami nie miał problemu, czyli ty po prostu idziesz za nim i on sobie węszy, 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 prawda?
Aha.
Tutaj z narożnikami nie miał problemu. Gdyby miał jakieś problemy, to z dala, tak żeby na niego nie najść, bo no on włącza mu się ta blokada za bardzo, ale tak z dala, ale sama zobaczysz, no właśnie, no to tutaj musisz zobaczyć, na ile mu się pozwoli, prawda?
Mhm. No właśnie, strasznie mu się włączało ostatnio. No.
Na ile mu się pozwoli.
No.
Dajmy na to, jeżeli najdziesz go na 50 centymetrów i jemu się włącza, no to spróbuj z metra, prawda?
No.
Gdzieś tutaj stanąć, ale nie wejść w jego przestrzeń.
Dalej, no. Właśnie. Żeby on już nie czuł się taki zestresowany.
Dokładnie. Także zaczynamy sobie z tym zapachem i zobaczymy. Musisz mi dać jakąś parówkę. I zaczynamy sobie od czegoś prostego. Tutaj motywująco jeszcze jest na zapachu, prawda?
Mhm.
Mhm. Dobra. Stukasz w karton i go startujesz.
Sek.
Oui. I odprowadzasz na nim.
Coś tam zaczekaj.
O, wiesz co, w tym pudełku była mata.
O, coś było.
Więc no zapachów jest mnóstwo. Mhm. Mhm.
Do metra, tak?
Spokojnie. On czuje. <laughs> Bo to widać, że czuje.
Pięknie.
Bo to widać, że czuje.
Pięknie.
No to następnym razem też ułożymy troszeczkę na począteczek, ale wyżej, prawda? Czyli jeszcze raz. Mhm. Okej.
Sek. Oui. Ty to widzisz, ty. Nie ściągniesz go ciotce. Nie ściągniesz go ciotce.
Mhm. Troszeczkę utrudnienia będzie na przedmiocie.
Mhm.
I pamiętaj, są tutaj dwa. Tu jest filtr z zapachem, ten nie.
O, aha, spadło.
Mhm.
Sek. Się nie przerwał, on wie. Oui.
No to zasłoń go.
Muszę go zasłonić, jak wjecham, bo to jest cwaniak.
Mhm.
A. Będziemy tyłem siedzieć. <laughs> Coś co on robi?
To jest ten na dole Bacha, ja już nie dałam tutaj jedzenia dla niego. Na dole tam będzie, za krzesłem. Mhm.
Sek. Teraz nie będzie. A, teraz przeszukuję. Dobrze. Oui.
Ale jak pięknie sięgnął.
Pięknie.
Mhm.
O cholera. A, dobra, ciamajda jestem. A trudno.
Teraz jest wyżej. Tutaj jest, nie?
Dobra.
Mhm.
Sek. Oui.
Super. I było piękne.
Pięknie. Brawo.
Ten.
Zajmiemy cię tu troszkę, niech tam ciotka coś zrobi. Ty jesteś cwany.
Właśnie po to jest to potem wymacanie całej ściany.
Które? Dobra, widzę.
Jest w rogu.
Sek. Pięknie. Mhm, pięknie. Oui.
Super.
Brawo.
Mhm.
Brawo, Beniu, brawo. Ale jesteś zajebisty, zajebisty jesteś. Zajebisty jesteś. Sek.
Mogę może reagować na tą rękę.
Wzięło. Tak, zareagowałam właśnie.
Uwaga na to.
Super, że się ruszasz. Świetnie.
Tutaj było whip.
Pięknie przeszukał na rogu. Fajnie.
Pięknie! A rany boskie, jaki jesteś cudny! Rany boskie, jaki jesteś cudny! Jezus Maria!
To samo u dołu.
Cudo!
Jest u dołu, ja już nie daję smaka na to.
Sek!
Usłyszał coś.
Sek!
Ruszy, rusz. Mhm. Zgubił.
Gdzie to była?
Jest na dole. Mhm.
O,
No i dokładnie, tak żeby naprowadzić go. Mhm. Mhm. Chodź, chodź, chodź sobie, chodź. Mhm.
a tam jeszcze?
Jeszcze raz go tam naprowadź. Ostatni raz, jak nie, to go wyprowadzimy. Mhm.
Patrz, nie.
Dobra, wyprowadź go, uprościmy. Jest trudno, jest ruch. To było tak na samym dole. Ewidentnie za trudno. Idzie do góry.
Idę do góry troszkę. Dobrze.
Ej, ej, ej. No. Mhm.
Sek.
No przeszkadza mu tam coś.
Przeszkadza mu tam.
No trudno.
No niestety.
Będziemy robić prościej, żeby zobaczymy, czy to zrobi. Jak nie, to przechodzimy do prostszych rzeczy.
No akurat zaczęli robić, wiesz?
Mhm. Mhm. Super. Dobra.
Brawo! Jej!
Zwiększymy mu tą przestrzeń. Pamiętaj, że do krzesła. Mhm. Jest pierwszy, jest bez... Mhm.
Ja ci ściągnę, wiesz, bo ci tutaj coś przykleiło się.
Sek. Gdzie to było?
No to jest ten pierwszy tam.
Ten? Oui. Tu?
Nie.
Gdzie?
Tam ten pierwszy był. Jeszcze raz go wystartuj. No, odprowadź na linię startu i wystartuj jeszcze raz.
Bo nie popatrzyłam na ciebie, co ty robisz.
No.
No. Czyli wróciliśmy tu, tak?
Tak, no bo omijamy to.
Sek. Ups, sek.
Rusz się, rusz, tak. Mhm.
Oui.
Świetnie.
Brawo! Już se zjadł.
Dobra.
No powiedzmy, że to było tu. Mhm. Chodź. Oddaj Nie, tam jest.
Odejdź to. Dobra.
Ty łobuzku, ty. Ty jesteś, kurde, głuptasek jeszcze. Ty jesteś głuptasek jeszcze straszny.
Wiesz, gdzie jest, nie?
No. Sek. Oui.
Świetnie.
Brawo. Jesteś tutaj przygotowany. Tu, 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 tu. Sek.
On już jest zmęczony.
Coś mu coś się dzieje.
Nie, on już jest zmęczony. Ba, to już było dosyć dużo startów. Dobra, skończmy na tym. Chwilę oddechu. Mhm.
To co, idziemy na zewnątrz, żeby sobie Yes, okej.
Tak. I potem zrobimy.
Zrobimy ci.